Pozdrowionka dla dziewczyny.
Brum?
Dobra.
Dobra, wysiadka.
To jeszcze podjedziemy kawałek do tyłu, nie?
Chodź.
No wycofajcie tam w stronę, tak.
A, bo tu małe kieruje.
Jedziesz. Prowadzisz.
Tak, patrz, jedzie. No chodź.
No.
Jedziemy.
Nie, on będzie prowadził.
Nie, idź.
<laughs> Do Gdańska i nazad.
A mam zamknąć? Nie, ty. Ciocia jedzie już z wujkiem.
A ciocia może na zawsze cię zabrać?
No chętnie.
Tak, no to zamykaj.
Na razie mama, nie ma.
Już jedziemy, nie ma. Na zawsze. Zabieram cię do domu, do mnie.
A, kieruję, kieruję.
Pa, mama.
<laughs>
Do mamy lepiej, nie? Do mamy.
Pokiwamy. Dobra, dobra, no, no, no.
Pokiwasz mi?
No, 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 no. Przyjedzie ciocia Liska, to cię weźmie
O Boże.
Do zobaczenia.
jeszcze. No buźka, przyjedzie ciocia.
Pa, pa.
No tylko odwiezie wujek i przyjedzie.
O. Ale słodki on jest.
Taki. No. <laughs>
A jak ja tu wyjadę?
No trzeba było od razu tu cofać w ten bok.
No dobra, tutaj jeszcze raz.